Musimy się przygotować do sezonu zimowego, bo to nie jest tak, że nagle nie będziemy nic robić i wpadamy i po prostu możemy to robić, szczególnie na wysokim poziomie. Tutaj musimy wykonać sporą pracę, by to uprawianie narciarstwa było bezpieczne.
Trenerzy często i fizjoterapeuci wymieniają bardzo proste ćwiczenia, takie jak przysiady, wykroki, wymachy rąk i nóg. Jednakże często ta technika nie jest doskonała, więc taka sesja z trenerem czy z fizjoterapeutą będzie nam bardzo pomocna do tego, żeby udoskonalić te ćwiczenia, a w późniejszym etapie dorzucić coś bardziej obciążającego nasz układ ruchu.
Ten wysiłek, ta aktywność jest od początku bardzo dynamiczna i no, musimy mieć przygotowane mięśnie do tego, by no, nie zrobić sobie po prostu krzywdy. Więc u mnie ta rozgrzewka trwa około dziesięć do piętnastu minut i to są krążenia, jakieś po prostu rozciągające ćwiczenia. To jest taka, taka no, pokrótce rozgrzewka, która no, pozwala w bezpieczniejszy sposób no, wystartować z tą naszą aktywnością.
Jeśli chodzi o rozgrzewkę, to jest wiele protokołów, którymi możemy się tak naprawdę posłużyć do tego, żeby ją zaprogramować. Musimy pamiętać o najważniejszych elementach, czyli podniesienie temperatury ciała i tętna, przygotowanie w odpowiedni sposób naszych stawów poprzez stretching dynamiczny i ćwiczenia mobilizacyjne, podkręcenie na odpowiedni poziom naszego układu nerwowo-mięśniowego oraz aktywację ważnych grup mięśniowych, które stabilizują nasz tułów, czyli nasz core.
Jeśli to jest, są skitury, jeśli to jest właśnie przemieszczanie się po górach już na nogach, to no, jesteśmy w stanie się dogrzać podczas tego wysiłku i, i to jest troszeczkę inaczej.
Rozgrzewka jest jednym z najistotniejszych i najczęściej pomijanych elementów przygotowania do treningu na stoku. Często jest pomijana ze względu, że jest to seria najczęściej żmudnych ćwiczeń, które powtarzamy wielokrotnie. Jednak my potrafimy ubogacić tą rozgrzewkę, dzięki czemu możemy jeździć bardziej technicznie, osiągać coraz to lepsze wyniki oraz czerpać większą przyjemność z jazdy.